Czy są szanse na wygraną?
Szanse są zawsze, ale jesteśmy realistami. Trzeba jednak mimo wszystko czasami pokazać, że w sporcie księża muszą stawiać na ducha, nie na ciało. Jeśli ciało nie domaga, wtedy oczywiście modlitwa. A jeśli świeccy wygrają, no to mój Boże, jesteśmy szczęśliwi, bo to przecież też ludzie z naszej pielgrzymki. Ogólne samopoczucie jest dobre. Cieszymy się, że nie ma korupcji na pielgrzymce. Nasz sędzia dojrzał już do tej ważnej chwili, że naprawdę jest sprawiedliwy. O, tam szklanka napoju orzeźwiającego po, ale to chyba nie jest nic złego dla sędziego.
Nareszcie.
Dlatego żaden doping.
Żaden doping to nie jest, tak.
No i w ogóle cieszymy się, że jednak te mecze są. One są ważne. Szczególnie w kontekście występów naszej reprezentacji. O właśnie, no przed chwilą skończyłem wywiad i proszę, przyszedł sędzia i już sam powiedział, że nie ma korupcji.
Nie ma żadnej korupcji.
Nie ma korupcji, są karteczki. Nie wiem tylko dlaczego od lat dostaję koloru czerwonego, a staram się jednak być fair play. A to jest nasz następca, Karolek. 7 lat, 7 pielgrzymek i to jest prawda. I on będzie gwiazdą od następnego roku. Na razie mama się boi, że ci starsi panowie, co grają w piłkę, już nie zauważają takich, jeszcze nie zauważają takich graczy.
I wszystkich serdecznie pozdrawiamy.
Dobra, teraz uśmiechy.
Pozdrawiamy wszystkich bardzo serdecznie przed meczem.
Pozdrawiamy. Na pewno będzie super mecz. Zapraszamy.
Nie wiem, jaki wynik będzie, ale wiem, że będzie dobrze.
Dobrze będzie na pewno.
Kto wygra mecz? No ale kto wygra mecz?
Ten, kto więcej zapłaci.
No.
Cóż, spójrzmy prawdzie w oczy.
Księża czy pielgrzymi, no.
Myślę, że będzie remis,
Kto ma więcej kasy?
Kto więcej da?
jak co roku.
Jak co roku.
Tak.
Jakiś konkretny wynik?
Niby pan Stasiu nie przyjmuje kopert w tym sezonie, aczkolwiek my znamy prawdę, no kurczę.
Słyszałem o tym, tak.
Widzieliśmy tam biały bus przemyca cały czas koperty.
Nie, w tym roku cała walizka wchodzi w grę.
Widziałem nożyczki i chyba będzie strzyk. Słyszałem.
Już się nagrywają?
Tak? Piękne, blade.
Tak. To w wyniku testów do Bayernu. Niestety menadżer zawalił sprawę i...
Kto sponsoruje? Widzę, że Sieradz, tak? Pielgrzymka sieradzka.
Buty sponsorowane przez księdza kierownika.
O, widzę.
Każda udana piłka zasługa tych butów, każda zepsuta to moje braki w wyszkoleniu technicznym.
Aha.
No, chłopaki.
Widzę, że fair play będzie. Rozmawiacie, coś ustalacie między sobą, tak?
Tak, no takie.
Kto komu wynik meczu?
Wynik meczu.
Słyszałem, że pielgrzymi nie mają szans w tym roku.
Podobno nie mają szans, aczkolwiek mamy asa z rękawa w postaci kluczyków do nowego Maybacha.
Aha.
A skąd ten... Kto darował tego Maybacha?
Ja tego pielgrzyma pierwszy raz widzę na oczy. Znaczek! Gdzie jest znaczek?
Tu jest jeden, drugi, <laughs> trzeci.
A, no dobra, no może być, już trudno.
Ważne, że warto się raz.
O.
Także przy księdza, tak jak zawsze, było półtusza i dwójka do przodu dla nas, tak?
Tak, tak, tak. Nie, zaraz, jak? Do przerwy.
Do przerwy dla nas.
Do przerwy, tak. Potem odrabiamy straty. Tak, mecz już mamy, jest wiadome.
Aha, czyli sędzia już wydrukował wszystko?
Nie, no dopiero będzie drukował, nie, ale sędzia jest wiadomo po czyjej stronie.
A będzie drukował dopiero. Pielgrzymów oczywiście.
Nie, no już był u spowiedzi, dostał za pokutę, puścić 3 bramki dla nas.
Aha, <laughs> no dobra. Ciekawe, czy te kluczyki go przekonają. Ta półtuszka? Nie, bo Stasiu chyba lubi półtuszki, także nie? Nie. Do tej półtuszki. No to po pielgrzymce będzie do
Za skrzynkę będzie.
Pielgrzymi wygrają!
półtuszki skrzynka.
Tam, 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 tam.
To idę po te kluczyki do Maybacha.
Tutaj najnowszy model Gumex, tak, imienne, profilowane.
Skoro nie mamy sędziego Kalosza, no trzeba jednak, żeby tradycji stało się zadość. Schodzą mi paznokcie, dlatego to obuwie jest najwygodniejsze na mecz.
No.
Jest szansa, wiem, że obuwie robi wrażenie na drużynie przeciwnej. Mogą się rozkojarzyć.
Tutaj przed meczem były wpuszczone ekologiczne kosiarki i teraz nie wiadomo, w co się wdepnie, więc nasz kapitan jest przygotowany.
Radziłbym nie stosować ślizgu.